Nie.
Ej, złap kota i weź go nabij, no.
No, jeszcze ma fetysze.
No.
Nie cierpię kotów.
Jak mój shotgun będzie miał 20 cm w lufie, to to zrobię, dobra?
<laughs> A jak nie, no to nie chuj.
<laughs> To ni chuja nawet nie próbuję.
Dobrze.
Żeby im przykro nie było.
Ej, robimy ten challenge, przechodzimy bez przemocy?
Nie.
To się nie uda.
Nie, to się nie uda.
W postalu.
Chcesz powiedzieć coś do mojego mikrofonu?
Obi Wan Kenobi.
Ale gdzie ten mikrofon? Nie wyciągnąłeś go.
Obi-Wan Kenobi.
O!
Anakin kill kids.
Tylko psa nie zabij.
Nie, to będzie mumia, nie torba.
That's my dog, I don't kill him, my friend. I make him into kebab.
Wiesz, co ludzie nam napiszą pod tym filmikiem? Kurwa, może mogliście te sraj taśmy dać może komuś, kto nie ma?
Dzieciom z Afryki, co mają dupy brudne.
Ej, ja i tak wytrę w to nos.
<laughs> To dawaj.
<laughs> 3, 4.
Będę potrzebować, będę brała po kawałku.
Oraz mam, co wyciąłeś nos, a ja mam maseczkę bezpieczną.
O, <laughs> jesteśmy bezpieczni, jesteśmy bezpieczni.
Z nosem, tak jak każdy Polak nosi. No. Ja mam polską maseczkę, że nosem smarczę, a morda zamknięta.
Skurwysynu, nie mogłeś tego dzieciom z Afryki wysłać? Za 500 euro?
Dzieci z Afryki mają przez ciebie rodzyny.
O! Jebło.
Ej, od śmiania.
Ale ja nie mogę teraz zrobić w to się bawię.
<laughs> Daj, to ja przejmę. Ja zrobię to za ciebie.
Ej, to daj mi takie też.
Doom list.
I'll put you on the damn list, you fucking fat bitch.
O!
Jak pod tym filmikiem pojawi się 1000 lajków, to Anka wróci na następny odcinek.
Zaraz wracam. Spierdalaj.
Spierdalaj, chcesz mnie wyrzucić?
Jak?
Już mnie nie chcą tu. Widzicie? Już mnie nie chcą.
Idź po tej nodze.
Już poszła. Możemy grać w gry, jak chłopy. Bez kobiet.
Bez geja.
Bez geja. Kobiety są pedalskie.
Very interesting gay. Tłumacz to, co jest napisane, no.
Pick up paycheck, cash paycheck. I kup milki i whey'a.
Za wcześnie, no co? Gra na cheatach. Widać, chłop jest odpalony i chuj.
Nie widać mi moich pięciu podbródków przynajmniej przez ten strajtachę.
Bo jesteś odpalony.
No. Odpalony typ to nie ma sensu grać w ogóle.
<laughs> Okej. Do twarzy nasikaj.
Nie, on zżyga się.
No.
Sick bastard.
Do twarzy mu. Będzie żygał.
Nie pal fajki tylko.
Właśnie, no bo fajka jest pod T.
Przyda się na potem.
Pizda z powrotem.
Złoty 20.
Pizda z powrotem.
Najebani wydawcy Peugeotem.
O kurwa.
No chuj. Tylko fajki nie pal.
Ale jak wcisnąłem E?
Czemu?
A, bo była pierwsza kurwa odpalona, ja pierdolę.
Chłop był odpalony, kurwa.
Odpalony był chłop, zbanować!
Za karę stoisz w kolejce.
Zbanować chujzę, odpalony był chłop.
O, oparcie?
Ja tylko na...
O, jak się oparł.
Holale,
To się tak nazywa, klopsiki po polsku.
Dokładnie tak.
A.
$20, my friend.
Fuck you! And your mother too.
Fuck your mother, my friend.
Na lapku jest łatwiej jednak <clears throat> to ogarnąć.
Hello, man.
Mleko!
Ale i tak wejdziemy, bo będzie śmiesznie.
Serio, wiesz co, w tym przebraniu to naprawdę uwierzyłabym, że jesteś jakimś dżihadystą.
A, za dużo ludzi! Za dużo ich.
Nie trafiłeś!
Twarz!
Cieszę się, że to very easy i po dwa ci biją.
Twarz! Hajsy!
Dwa. O. O.
You probably thought you weren't gonna die today.
<laughs> Uwielbiam jego głos.
Suka blat.
Serio?
O?
Gdzie jesteście? O kurwa!
O.
<laughs>
A, fuck you, cunt!
Okej.
Ten będzie leżał i strzał.
Chyba nie będzie robił co ty.
Nie, weź tą cysternę, znaczy tą.
Pierdalaj! Giń, kurwa, giń! Giń!
Nie łopatą!
Giń!
Twarda głowa.
Podpal go!
Jaki twardy łeb ma!
Podpal go!
W końcu, kurwa, ile można?
<laughs> Kurwa, ale na hardzie mocno się gra, nie?
Tutaj, jak to teraz jest? To on po jakimś czasie się chyba odbudowuje, no nie?
Co, z uciętą głową?
Nie, nie, nie. W sensie serducho.
Nie, musisz zeżreć coś.
Zeżreć.
O to.
O, na przykład takie coś. Dobra, ale na razie nie będziemy tego robić. Na razie może znajdziemy apteczkę gdzieś. Ale no nie wiem gdzie. 16.
Tu jest chyba. Albo obok w pokoju. W tym głównym, co mieszka pan prezydent.
Shotgun! Kocham te rzeczy.
Na kota.
Na kota.
Na kota, no tak.
<laughs>
Ma 20 czy nie ma? Jaj.
Wybaczcie, jestem bardzo sadystką.
<laughs>
Czy kot ma 20 centymetrów, czy nie ma?
Czy kot ma?
Ale w sensie, że głębokość dupy?
To jest ważne.
Na shotguna?
Ja już nie wiem, o czym ty mówisz.
My grandmother can beat the game if she saved as much as you do.
Kurwa. Nie o predyspozycjach, kurwa, seksualnych.
Joink.
Chodzi o kota.
No o kota!
O kota?
O kota!
Niezniszczalne, kurwa, abażury.
Na pępo!
Kurwa! Chyba chodziło jednak o seks.
Fuck.
Ja chcę kotka.
Kotek?
Ja chcę kotka!
Ja cię kotka!
Nabić go na...
Nabić go na strzelbę.
Tak.
Kotek?
Idę bić.
Kot.
Pi, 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 pi. O, tam jest pies. Nie, psa nie.
Cicho, cicho. Nie ma psa. Spierdolę. Goń go!
Nie, wolno, wolno, nie.
Teraz! Akcja!
Teraz.
Nie wolno!
O.
Enter albo E.
Ale nie no, jak już będzie kogo zabić.
Jak będzie okazja.
Było napisane Enter albo E. O, ci.
O, i tutaj, wiesz, strajk kobiet.
Uwielbiam tych gości. Ale jak to działa, kurwa, że Ameryka jest taka sama jak wtedy, jak robili tą grę, co?
No. No, tu nie idź, bo cię zwolni chłop. Odpalony jest.
Odpalony chłopiec zwolni jeszcze i co?
Nie masz roboty. O nie. O cholera. Albo uciekaj, albo napieprzaj w te drzwi, co biegną.
Czemu oni strajkują?
Bo w grach jest za dużo przemocy, dlatego muszą wszystkich zabić.
No.
Jak to Ameryka, nie?
No właśnie widzę.
Idą pozabijać.
<laughs> I to pozabijać, bo za dużo przemocy jest w grach. <laughs>
O kurwa, a on ma M4, nie?
Kocham to.
Right in the stuff.
Chłop odpalony jest, same heady funkcjonują.
Games are bad, they make you mad.
Dobra, spierdalante.
Spierdolę, chcę jakąś apteczkę skojarzyć, wiesz?
My grandmother could beat the game if she saved as much as you do.
O właśnie.
Sorry, I'm so fucking sorry.
Załóż kota.
Za późno.
No i shotgun mi się skończył.
Kurde.
Oddaj mi ten broń.
It's too late apologize, it's too late apologize, it's too late apologize, it's too late apologize.
It's too late, apologize.
Nie.
Again?
No bo...
Znowu kurwa zapisujesz?
No. Zapisuję, bo cipa jestem.
Polacy. Wy się w końcu kurwa ogarnijcie.
Wy się w końcu dogadaj się.
Ale patrz, jak zjebaliśmy.
Kurwa maś! Fuck you in the asshole.
Volume, bass, middle, treble.
Volume bass. Fuck you in the asshole.
Chcesz coś chipsa?
Nie?
Fuck you in the asshole.
Reverb, master volume, Hones.
Asshole. Asshole.
Gdzie?
Master
Krzysiu.
Nie, dziękuję.
volume in the asshole. Asshole.
I know what you're thinking, but the funny thing is, I don't even like that. That's the ticket.
No.
Oh, fuck yes.
Przestań.
Z krwią się miesza.
Po co strzela do mnie, grubas?
Grubas! O nie, on nie do ciebie.
Zabierz mu hamburgera!
Do odpalonego typa strzelał.
Joink?
To jest sposób, no nie?
Elegancko, już nie ma.
Podejdę do bankomatu, wkopnę w bankomat i dostanę pieniądze.
No. Ej, co, on jest ostatni? To widać, że ty podpalony jest.
O, co się gapisz na mnie? Wszyscy się gapią na mnie. Ej, co?
Ej, obejrzyj się z tyłu. Nie ma nikogo, <laughs> dobra.
A to na... No zobacz, wszyscy.
A weź zrób kółko wokół nich, niech się na...
Myślę, że po prostu jesteś chory psychicznie.
Nieprawda.
Niech się popatrzą na siebie.
Nieprawda. Idź do kolejki, kurwa!
Kółko zrób. Weź się wepchnij w kolejkę.
I teraz spójrz na nich. <laughs> Masz fobię społeczną.
Ej, a weź się wepchnij w kolejkę.
A nie, patrz, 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 działają, już działają. Patrz, to nie strzela! Co jest, kurwa?
Nie rozliczyła się dziwka z podatku. Idź do okienka. O chuj, oszukam cię.
O, dzięki, o, kolejka poszła. Dobra.
O, omiń ją, no.
O, ty odpalona jest, nie?
Niech się pierdoli.
O co chodzi z tym odpaloną?
Ja nie wiem.
Taka, wiesz, chujowa trochę fabuła.
Dlaczego?
Zajebista jest właśnie fabuła.
W sensie fajnie jest się pobawić i w ogóle, ale...
Masz podzielone na dni tygodnia.
Właśnie fajnie jest robić normalne rzeczy, a wszyscy są kurwa jebanymi psycholami wokół ciebie.
Tak, bo tak jest normalnie.
I o to chodzi w tej grze. Czekaj. To będzie...
Tutaj chłopy są odpalone. Paycheck. To nie jest paycheck chyba.
A co to jest?
Jest.
To jest paycheck.
F. Jak frajer chyba. O, bardzo dobrze.
Nie!
Nie.
No już chuj, zrobiłem F. Dobra.
<laughs>
Zostaw mi to, kurwa, kobieto! Kobieto! Kobieto, zostaw mi to! Ja pierdolę.
No bez jaj. O.
Samobójstwo mi popełni.
Kliknij.
Czy ja to zrobiłam, czy nie?
Prawie.
<laughs>
Ale możesz...
Wuss out. Dobra.
Piss out. <laughs>
Wuss out.
O, masz paycheck.
Dobra.
Dobra, i teraz spierdalaj.
Mission accomplished with extreme prejudice.
Weź... Postaraj się nikogo nie zabić, ucieknij. Uciekaj!
Za dużo ich jest, kurwa.
Uciekaj, mówię ci! Mało helfa robią!
Dobra, zabiją mnie, to wczytam, no.
No. Koty spierdoliły. <laughs>
A, to tu jesteśmy.
Wciśnij fy. By pokazać respekt. <laughs>
Ale oni się jopią, kurna.
Jak w Polsce. Cokolwiek nie.
Dzień dobry.
No.
Czym mogę pomóc?
Gdziekolwiek nie pójdziesz, wszyscy...
Może kredyt?
Inny człowiek, trzeba się mu patrzeć w ryj.
Chodźcie. Tu, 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 tu. I co tam? <laughs> Chodźcie tutaj.
Co ty kombinujesz?
No właśnie.
O, już cię łapią. Leć do tego sejfu, kurwa.
Już?
Leć do sejfu. Leć do sejfu.
No, idź.
Czemu mnie biją?
Do sejfu leć już.
No idź. Krzysiu.
Jeb to.
Odpalony jest chłop.
Nie zabijaj dziewczyny, no!
To przez nią mnie teraz ścigają! To nie ja wyciągnąłem pierwszy broń.
Jaki ty zjebany jesteś. To spierdalaj.
Nara, elo.
Jak się kurwa mija z nim.
Excuse me while I push my intros back in.
Jak się stąd wyjść? Tędy?
No.
Aha.
Elo, ziomki.
Gdziekolwiek.
Pozdrów kanara, jak spotkasz.
Tylko turban zdejmę.
No, masz super turban.
Ja zużyć muszę.
Bierz ile chcesz.
Tuesday.
Dziękuję.
Ale udało się przejść.
No poniedziałek mamy zrobione.
I nie zmarnować papieru.
So please sarapakara. Yes. Okay, thank you.